Nie zbliżać się. Wstęp wzbroniony. Nie widziałem brata od 10 lat. Nie szkodzi, to rodzina. Nie pogryzie.
Kim jesteś? Przyszedłeś tu ukraść mi oczy?
Wielkie dzięki za ciepłe przywitanie.
Stanley, czy ktokolwiek cię śledził? Ktokolwiek mów.
Ciebie też miło widzieć, stary. A! A! Ej! Co to ma znaczyć?
Musiałem tylko sprawdzić, czy nie jesteś... Nieważne. No, chodź, chodź.
Wyjaśnisz mi, co się tutaj dzieje? Zachowujesz się jak mamcia po 10. kawie.
Teraz szkoda na to czasu. Popełniłem bardzo poważne błędy i nie wiem już, komu mogę teraz ufać.
Hej, wyluzuj trochę, może przegadajmy wszystko, co?
Bracie, muszę ci coś pokazać. Coś, w co nigdy nie uwierzysz.
Bywałem już tu i ówdzie, cokolwiek to jest, zrozumiem. No i powiem ci, że nic z tego nie rozumiem.
To międzyświatowa brama. Dziura wbita w osławionej strukturze naszego wymiaru. Stworzyłem ją, aby odkryć tajemnicę wszechświata, ale łatwo ją wykorzystać, by sprowadzić na nas zagładę. Dlatego wyłączyłem ją i spisałem w dziennikach, jak się nią posługiwać. Został tylko ostatni dziennik, a ty jesteś jedyną osobą, której nie boję się go powierzyć. Muszę cię o coś zapytać. Pamiętasz nasz plan, aby popłynąć łódką w świat? Weź dziennik, wsiądź na pokład i popłyń tak daleko, jak się da, na koniec świata. I zakop go, żeby nikt go nie znalazł.
Po tylu latach łaskawie chcesz się spotkać, żeby mi powiedzieć, żebym uciekał najdalej od ciebie, jak to tylko możliwe?
Stanley, nie rozumiesz, z czym mamy tu do czynienia? Nie wiesz, co przeszedłem?
Nie, nie, to ty nie rozumiesz, co ja przeszedłem! Byłem w więzieniu w 3 różnych krajach. Raz musiałem się przegryźć przez bagażnik, żeby odzyskać wolność. Myślisz, że ty masz problemy? Miałem frysta czeskiego piłkarza. A ty gdzie byłeś w tym czasie? Mieszkałeś tu sobie w swojej wypasionej chacie w lesie, wtuląc hajs z uniwerka! Ponieważ dla ciebie liczysz się tylko ty!
Naprawdę? Zatruczasz mi egoizm? Jak możesz tak mówić, skoro przez ciebie nie poszedłem do wymarzonej szkoły? Daję ci szansę na zrobienie pierwszej wartościowej rzeczy w twoim życiu, a ty nie chcesz słuchać.
Teraz ty posłuchaj! Chcesz się pozbyć tych bazgrołów? Spoko, uwolnię cię od kłopotu!
Nie, ty nic nie rozumiesz.
Ha? Powiedziałeś, że chcesz, żebym go wziął, więc zrobię z nim co zechcę!
Moje badania, ach!
O! A!
O! Stanley, oddaj mi to! O, a, o!
A! Chcesz te bazgroły z powrotem, to musisz się bardziej wysilić! Zostawiłeś mnie, bracie! Mieliśmy być nierozłączni, zniszczyłeś mi życie!
Sam zniszczyłeś sobie życie.
O! A!
Stanley, o nie, tak mi przykro. Nic ci się nie... Au! O!
Niezłe z ciebie ziółko, bracie! Bardziej ci zależy na tajemnicach niż na rodzinie? To proszę bardzo!
A,
Ja, hej, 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 co tu się dzieje?
O, Stanley, Stanley, pomóż mi!
Hej, hej, Stanford! O nie, co mam robić?
Stanley, Stanley, weź coś zrób, Stanley.
Stanford? Stanford, wracaj! Ja nie chciałem! Dopiero go odzyskałem, nie mogę go znowu stracić! No dalej! Stanford!
Straciłem go. Nie wiedziałem, czy było po nim, czy żył w jakiejś odległej galaktyce, ale wiedziałem, że dziennik zawiera odpowiedź na pytanie, jak ściągnąć go z powrotem.